Witajcie, chciałam tylko Wam coś pokazać ciekawego. <laughs> Tutaj są witaminy. Tu są witaminy, które są robione najtańszym kosztem. Zobaczcie, ile tego jest. Tu jest ten olej z ryb. To są witaminy. Najgorsze świństwo, jakie może być. Po prostu. Tutaj. Najgorsze. To jest tak toksyczne, że ja nie wiem, jak oni w ogóle mogą to wprowadzić do produkcji. Ja swojego czasu pracowałam dla firmy High Health. To była taka pierwsza firma, oni mieli pierwszy sklep z żywnością naturalną i z naturalnymi rzeczami, suplementami w Arizonie. Wiele lat temu, zanim jeszcze był Sprouts, zanim jeszcze było Whole Foods, to było naprawdę pierwsze, oni przebili cały market z tymi naturalnymi rzeczami. Więc to jest firma naprawdę, dla której mam szacunek. Oni dalej egzystują, ale mało już mają sklepów, pozamykali dużo. I teraz głównie online. W każdym razie, zobaczcie, jestem we Fry'sie. To jest cała gama witamin i różnych suplementów. Świństwa, nie? A tutaj żyj naturalnie już. Już jest coś innego, że już nie mają syntetycznych rzeczy i tak dalej. I tutaj naturalne produkty są. To samo. I to jest w ogóle, jak można coś takiego robić? Jak można? Ludzie nie wiedzą, o co chodzi. <laughs> O co chodzi, sorry. Tutaj są zioła. Nature's Way, bardzo dobra firma, naprawdę polecam. Lubię ich. Tutaj mają dobrą witaminę C. Teraz na promocji jest za 20 dolarów. I słuchajcie, nie mam pamięci, ale to są wszystkie rzeczy naturalne, tak? Tutaj macie też Rainbow Light, bardzo dobra. Ja nikogo nie promuję, ale ja tylko chcę wam powiedzieć, że patrzcie na tą właśnie naturalną część suplementów, bo czasami suplementy są po prostu bardzo toksyczne w większej wierze. Jeszcze oczywiście tutaj o, z Frozen, to każde dziecko by chciało to, a jest to świństwo. Tutaj podążajcie. Także bardzo fajne tutaj mają produkty. Oczywiście to jest malutka półeczka. Zaczyna się odtąd dotąd, ale jest tutaj naprawdę dużo rzeczy fajnych, które warto kupić, warto mieć. Jeżeli nie możecie na przykład zamówić od Zięby, coś potrzebujecie nagle, to Fry's ma tą sekcję tutaj.